Hej, słuchajcie, dzisiaj przychodzę ze skończonymi produktami. E, zacznę od tego mniej, e, który mi podpasował. To jest Adidas. Adidas żel pod prysznic. Um, chyba unisex, bo, bo nie jest napisane dla mężczyzn ani dla kobiet. W każdym razie czterysta mililitrów, kolor pomarańczowy, odcień taki pomarańczu. Um, on pachnie tak jakby męs, męskim zapachem. Także dla kobiet tak na dwa razy, które oczywiście um, raczej preferują komfort damskich perfum, no to tutaj niekoniecznie. Na ciele się bardzo dość długo, bardzo dość długo, dość długo utrzymuje po kąpieli. Powiem, że na takie trzy cztery godziny. Bez wysiłku, tak? Nie, nie pocimy się, przebywamy w domu spokojnie, po kąpieli możemy się położyć do łóżka, bo ten zapach jest naprawdę ładny. Ładny w sensie męski, tak? Ale taki odświeżający. Mało się pieni, ale ten zapach jest taki intensywny. Nie uczula, mimo że jest bardzo naperfumowany. Także jest ok. Tylko mówię, no nie jest wyeksponowany, że napis dla kobiet, a myślę, że to jest właśnie dla mężczyzn. Bardziej ten napis tutaj, um, bardziej powiedziałabym, że dla właśnie sportowców, dla takich wyczynowców, jak się później umyją po, po jakimś tam treningu, to przypuszczam, że się bardzo dobrze, komfortowo czują. Chociaż ja nadal Adidasa z wszystkich tych żeli to niebieskiego takiego, on jest orzeźwiający, on nie jest miętowy, on jest jakiś taki, no taki specyficznie orzeźwiający, o. A ten taki sobie. I słuchajcie, tu jest produkt, który odkryłam. Wiecie, bo ja już wiele razy mówiłam, ja się tego nie wstydzę, bo, bo taka jest moja natura. Czy jestem bardzo szczupła, czy jestem troszkę grubsza, czy jestem tak jak teraz, między y, bardziej powiedziałabym L a X L, y, więc y, ja się całe życie pocę. Mniej lub bardziej, ale jednak się pocę. Y, I teraz y, no, przez ostatnie takie pięć lat, no może nawet troszkę więcej, ale okej, trzymajmy się tego, że tam około pięciu lat szukałam preparatu pod każdą postacią, czyli były to tabletki, były to jakieś zioła, były to napary, były to maści, były też domowe sposoby jak talk, jakieś olejki, no i wszelkiego rodzaju maści fawkulce, czyli po prostu preparaty, które są kulkowate. Przetestowałam ich naprawdę wiele, może nie wszystkie, bo to byłoby, byłoby kłamstwo, ale naprawdę wiele. Wydałam na nie bardzo dużo pieniędzy, ale szukałam czegoś dla mnie. Dla kogoś, kto, komu pocą się plecy. Mnie się nie pocą dłonie, mnie się nie pocą nogi. No wiadomo, jak się jest mega gorąco, no to te nogi też się pocą, tak? Ale że tak kolokwialnie powiem, nie śmierdzą.
Pachy tak sobie, musi być mega, mega, mega gorąco, żebym się naprawdę spociła pod pachami. Zresztą y, y, bardzo dobrze pod pachami u mnie sprawuje się ten C D, y, ale tylko naturalna bawełna biała. Także wiecie, to jest moje odkrycie sprzed dwóch czy trzech lat. Wielu u was, u wielu Was też się to sprawdziło, ten preparat, więc go też polecam. Ale na plecy wiele preparatów przetestowałam i nic się u mnie nie sprawdza. Słuchajcie, u mnie plecy pocą się od łopatki, czyli od góry zaczynając, szyja, szyja nie, tylko od łopatki, które to, tak jak są łopatki, o powiedzmy, tu się zaczynają, tu, się, tu jest szyja i tu są łopatki, to ym, pocą się te łopatki i spływa pot po nich, spływa tym takim, wiecie, rowkiem od kręgosłupa i do momentu, gdzie się po prostu kończy kręgosłup, a zaczyna pupa, tam się kamufluje. Więc spodnie czy spódnicę zawsze mam mokrą. To nie jest wilgotne, to jest mokre. To nie wydziela żadnego zapachu ten pot oczywiście, ale po prostu no, dyskomfort jest totalny. Ja mam zawsze mokre plecy, jak nie w dziesięciu procentach to w stu albo i w dwustu. To jest straszne. No i wiele, wiele preparatów przetestowałam. No i słuchajcie, odkryłam, słuchajcie, no nie odkryłam, tylko po prostu weszłam kiedyś niedawno, jakieś pół roku temu, na jakieś forum, bo tych forum jest wiele w internecie. Wybrałam sobie tam kilka, powiedzmy pierwsze trzy czy cztery, ale na tych trzech czy czterech okazało się, że tam jest o dupie Marynie, za przeproszeniem, bo jeżeli ktoś zadaje pytanie, jaka jest, jaki jest, nie wiem, jakiego koloru jest tęcza, jakich kolorów jest tęcza, to ktoś mówi, mam dzisiaj chrypę, albo e, tam takie pytania. Słuchajcie, jeżeli jest jakieś forum, to mnie właśnie denerwuje w internecie. Jeżeli jest forum, które dotyczy czegoś konkretnego, czyli nie wiem, yy, lepienia z plasteliny, no to czemu ktoś wchodzi na to forum i mówi, yy, wiecie, dzisiaj się nie kąpałem. No dla mnie to jest porażka totalna. I wiecie, no i prze-, chcecie, chcecie, żeby udzielono Wam jakiejś odpowiedzi na dane jedno pytanie. Okazuje się, że musicie przebrnąć przez miliony głupich komentarzy, żeby się dowiedzieć czegokolwiek. No i te trzy, cztery pierwsze jakby moje yy, fora, które weszłam, nie dały mi żadnej odpowiedzi. Po kilkunastu komentarzach stwierdziłam, że nie ma sensu. I w jakimś czasie, może po tygodniu, weszłam znowu, losowo wybrałam sobie forum, które dotyczyło pocą mi się plecy. Tylko i wyłącznie.
I tu y, faktycznie było tam z cztery, może pięć osób. To było z pięć albo sześć albo siedem lat wstecz, więc forum dość stare. Y, I w te pięć, pięć, sześć osób ze sobą komunikowało się. Mam ten problem, wiecie, bla, bla, bla. No i między sobą ym, wymieniały informacje a propos, co im pomagało. Jeden powiedział, że nie wiem, tam powiedzmy herbata z, z tymianku, a drugi mówił, no u mnie się akurat to nie sprawdziło. Trzeci mówi, no u mnie tabletki łykałem przez pół roku. Ktoś powiedział, ja łykałem przez rok, u mnie się nie sprawdziło. I ktoś właśnie napisał o dwóch preparatach. Pierwszy preparat to był właśnie takie cudo, co się właśnie tak nazywało, i jeszcze inny, inny preparat. Ten preparat postanowiłam metodą losową iść też po najniższej linii oporu, czyli on kosztuje około piętnastu złotych. Poczekajcie, nie piętnastu, trzydziestu złotych. A ten drugi, nie pamiętam jak się nazywał, ale na pewno miał krótszą nazwę i kosztował około osiemdziesięciu. Pojemność też sześćdziesiąt mililitrów, osiemdziesiąt złotych. Więc mówię, przetestuję najpierw ten tańszy, a no później najwyżej ten, ten droższy. Słuchajcie, to jest preparat na bazie, tu nie jest, tu jest na bazie alkoholu, on pachnie alkoholem, faktycznie jedzie, och, tak, że no jedzie alkoholem naprawdę. Ale jak się posmarujecie dokładnie plecy, on daje takie uczucie, hmm, to nie jest orzeźwienie, to nie jest jakieś chłodzenie. Jak się dotkniecie, to jest taka błonka, jakby plastik delikatny, ale taki plastik gładki, ale taki no troszeczkę jakby lekko gumowaty, jakby silikonowy, ale na plecach tego nie czujecie. I słuchajcie, ja zrobiłam eksperyment, to jest moje drugie opakowanie. Pierwszym op-, pier-, przy pierwszym opakowaniu zrobiłam eksperyment. Mąż codziennie, rano przed pracą i po wieczornej kąpieli mnie smarował na noc. To bardzo szybko się wchłania, przy dotyku jest bardzo takie pudrowe. I słuchajcie, yy, testowałam to przez tydzień, czyli rano, wieczorem, rano, wieczorem, rano, wieczorem i tak przez siedem dni. Przez sześć, przepraszam, o, przepraszam, od poniedziałku do soboty. W niedzielę miałam przerwę. W niedzielę mnie mąż wypeelingował plecy, dałam odpocząć, w poniedziałek dałam odpocząć i od wtorku znowu zaczęłam, ale tylko trzy dni. I teraz to jedno opakowanie takie, yy, sześćdziesiąt mililitrów, mi starczyło na takie dwu, dwurazowe, że tak powiem, dwu, dwa razy dziennie przez pięć dni, starczyło mi właśnie na te pięć dni. Także te trzydzieści przysłowiowe z przesyłką złotych wystarcza powiedzmy na tydzień. Dość intensywnego smarowania. I teraz przez tydzień nie byłam na solarium, nie byłam na słońcu, nie byłam na plaży, <laughs> przepraszam, plecy miałam przykryte i słuchajcie, nie pociłam się wcale. Odczuwałam ciepło na plecach, bo, było, bo były upały totalne czterdzieści, około blisko pięćdziesięciu stopni, także test był super. Nie chodziłam też na siłownię, nie chodziłam na fitness, po prostu chodziłam do pracy i wracałam z pracy. Upał w pracy był niemiłosierny, ponieważ my mamy bardzo małe pomieszczenie na trzy osoby, które pracują i jeszcze wchodzi dużo klientów. Nie mamy też klimatyzacji, więc ponad czterdzieści, no ponad może nie, ale te trzydzieści pięć stopni non-stop w pomieszczeniu jest. Wracając do pracy i idąc też upał totalny i słuchajcie, moje plecy były suche. Tak jak mówię, odczuwa się ciepło, nie, nie żadne pieczenie, nic, ale plecy są suche. Ale jest jeden wielki minus tego, coś kosztem czegoś. I tak zaczęły mi się pocić pachy, niemiłosiernie. Leci ze mnie ciurkiem, ponieważ ja w związku z tym, że się pocę, nie mam jasnych rzeczy, yy, bardzo lubię siwy kolor, a niestety nie mogę w nich chodzić, żaden różowy, czerwony, żaden zielony, ponieważ na nich za, za bardzo wszystko było widać, więc mam wszystkie ciemne ubrania, są to ciemne, przeważnie czarne albo granatowe, albo najbardziej wrzożyste na świecie, jakie można. Wtedy nie widać potu. Więc ja mam kilka ubrań, w których chodzę do pracy, mimo że nie pocą mi się plecy, ale pocą mi się pachy. Posmarowałam sobie tym preparatem pachy, tym teraz tą drugim opakowaniem, bo stwierdziłam, że za pierwszym ok, no coś jest na rzeczy, więc stwierdziłam, że drugie opakowanie wypróbuję i na plecy, i na pachy. I okej, ym, z tym, że nie pocicie się, robi się taka błonka i jest wszystko w porządku, ale pocicie się w innych miejscach, w których się do tej pory nie pociliście. Czyli na przykład y, poniżej pupy, czyli jak się zaczynają uda. Hmm. Skąd tam pot? Ja wiem, że człowiek się poci na całym ciele, ale no coś kosztem czegoś. Czyli musielibyście się tym jednym takim butelką wysmarować cali, wtedy wiadomo, że się człowiek nie spoci. Poci, poci, pocę się również na czole, czego do tej pory nigdy nie miałam. Przy największych upałach, przy największym wysiłku na czole się nie pociłam. Pocę się na czole, pot spływa mi, yy, wiecie, tu przy uszach i na szyi. Na szyi jestem mokra totalnie, normalnie, wycierając się jedną chusteczką muszę zużyć trzy. Hmm. Także to musicie brać pod uwagę. No tak jak mówię, jedna taka butelka pewnie starczyłaby na yy, no, zakulkowanie całego ciała i wtedy byście się nie pocili. No ale gdzieś ten, to pocenie musi nam, no człowiek musi się pocić, musi wydalać y, toksyny i, i, i jest zdrowszy wtedy, tak? No, tak jak mówię, ja kupiłam to w, zwią- w związku z moim, po, moją potliwością pleców. Na plecach się sprawdza wyjątkowo dobrze i pod pachami też ok. Tylko jest jeden problem pod pachami. Nie wolno używać perfum ani dezodorantów, ponieważ piecze niemiłosiernie. No i dostałam wysypki, bo nie wiem, widocznie alkohol w związku z, w związku z połączeniem z, z innymi dezodorantami i perfumami, no rob, zrobił mi uczulenie, bardzo mi swędziało pod pachami, więc stwierdziłam, że pachy zostawiam jednak w spokoju, plecy, podstawa, plecy, sprawdza się preparat na sto procent u potliwców takich jak ja, którzy pocą się, pocą się na plecach tylko i wyłącznie i nie pocą się śmierdząco, przepraszam za wyrażenie, bo ja nie pocę się śmierdząco, pocę się tylko płynnie. Także polecam w milionie procentów, to jest moje odkrycie od miesiąca, przepraszam, od, tak, od miesiąca, no bo to moje drugie opakowanie. Także polecam, wypróbujcie ten preparat na sobie. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.